Witam drogie osoby spod znaku koziorożca. Zapraszam na horoskop miesięczny. Zobaczymy, kochani, jaki będzie to czas, jeśli chodzi o styczeń 2022. Czy będzie lepszy, a może jeszcze lepszy od tutaj poprzednich miesięcy? Zaraz zobaczymy. Na wstępie oczywiście chciałam Wam tutaj złożyć życzenia, tak? Bo z nowym rokiem, nowym krokiem. Wszystkiego najlepszego, zdrówka, szczęścia, pomyślności, by Wam się powodziło, by Wam się darzyło. No i żeby marzenia się spełniały, tak? Osoby spod znaku koziorożca, żebyście Wy tutaj mogli w końcu powiedzieć, że jest lepiej, fajniej, że stać nas wszystkich na wszystko, tak? Że w końcu jesteśmy szczęśliwi, tak? Życzę Wam tego, no i żeby tutaj los Wam sprzyjał, bo to jest bardzo ważne. No i żebyście byli właśnie przede wszystkim szczęśliwi, bo to szczęście, no jednak co innego dla każdego znaczy, ale jednak jest ważne, tak? Poczucie spełnienia, zadowolenia. Tego Wam życzę. A zobaczymy, co tutaj karty Tarota powiedzą odnośnie stycznia 2022. I tak, na pracę macie giermka mieczy i szóstkę mieczy, na emocje królową pucharów i drzewo życia oraz karta trójki mieczy i szóstki denarowej na zdrowie. Układ troszeczkę mieszany, trochę napięty, ale spokojnie, nie jest tak źle. Zaczynamy, no właśnie, od napiętej <laughs> karty mimo wszystko, na pracę. Tutaj do 15 stycznia giermek mieczy, no jest taką kartą burzliwą, nerwową. Przy wszelkim załatwianiu spraw formalnych, zawodowych trzeba tutaj zachować ostrożność, być dokładnym, zadawać konkretne pytania, pilnować swoich spraw. Giermek mieczy to chaos, dezinformacja, czasem oszustwo, czasem nieporozumienie wynikające z jakiejś głupoty. Tutaj musimy uważać na komunikację, na to, by nie zostać oszukanym, czy sami, żebyśmy się nie oszukali w jakiejś kwestii. Bo jest to karta chaosu, natłoku myśli, nerwowości, która może wpływać na wynik sprawy. Możemy tutaj wywalczyć pozycję, zdobyć pracę, ale ta karta jednocześnie mówi o chaosie, który może nam towarzyszyć i musimy pilnować wszelkich tutaj dalszych kwestii. Na pewno jeśli mamy pracę, giermek mieczy oznacza, w tym tarocie jest to kobieta o jasnych włosach, czyli oznacza kłótnie, trudności, zawirowania związane z taką postacią, czyli właśnie osobą o jasnych włosach, która może nam zaszkodzić, która może nas wciągnąć w jakąś kłótnię, awanturę lub przez nią może coś się stać takiego chaotycznego, niemiłego. To jest karta burzliwości, nerwowości, tak więc ten czas będzie wymagał od nas trzymania się pewnych schematów i pewnych zależności, ale też dyplomacja jest istotna. Giermak mieczy mówi o jakiejś nauce, czyli możemy podjąć też oczywiście naukę, ale i ta karta zmusza do wysiłku intelektualnego, ale musimy dbać o jakieś szczegóły, formalności, dokumenty, jakość pracy, to jest tutaj dosyć ważne, jakość przekazywanych informacji. Natomiast po 15 macie już szóstkę mieczy. Jest to lepsza karta, bo w moim przynajmniej takim osobistym przekonaniu jest to odejście w stronę dobrych czasów. Czasem karta wskazująca na podróż, na zmianę miejsca zamieszkania, na emigrację, tak? Tutaj możecie właśnie osiągnąć coś, będąc też daleko, ale jeśli nie chcemy wyjeżdżać, to po prostu praca może być w zagranicznej firmie lub w takiej firmie, gdzie będziemy mogli w samotności też na przykład coś robić, bo to też jest karta trochę izolacyjna. Dla osób, które mają pracę, jest to karta właśnie skupienia się na sobie, odejścia w stronę lepszych czasów. Oczywiście może wskazywać na odejście faktyczne z danego miejsca, natomiast jest to karta spokoju, który osiągamy poprzez takie intelektualne spojrzenie, chłodne, racjonalne. No i tutaj też możemy otrzymać jakąś pomoc przy okazji. Jest to dobra karta, ale tak jak mówię, w niektórych aspektach mówi o odejściu od czegoś, tak, kogoś, zostawieniu. Ale wcale nie oznacza zmiany negatywnej. To jest też karta brama, czyli my musimy się na coś przygotować, co jest też bardzo ważne. Natomiast w uczuciach mamy Królową Pucharów do 15 tutaj stycznia. Do 15 stycznia Królowa Pucharów oznacza życzliwą, miłą, ciepłą kobietę. Albo taką poznacie i się w niej zakochacie, zauroczycie, albo taka postać może pomóc Wam w kwestiach emocjonalnych. Jest to karta wskazująca na jakiś dar, gest, miłe słowa i właśnie ciepłe, takie bezinteresowne osoby, takie bardzo emocjonalne, czułe. Dla osób, które są w stałych relacjach, Królowa Pucharów mówi o kobiecości, dobroci, macierzyństwie, dobrych informacjach, gestach romantycznych i takiej właśnie ciepłej atmosferze, która powinna do 15 stycznia Wam przyświecać. Jest to naprawdę korzystna karta i myślę, że daje ona też naprawdę tutaj ten aspekt pojednania, tak? Czyli jeżeli byliśmy skłóceni, To możemy liczyć na to, że my poprzez swoją dobroć, kobiecość możemy coś dobrego zrobić. Czyli warto tutaj okazać miłość, cierpliwość, wyrozumiałość. Natomiast po 15 stycznia mamy na pewno drzewo życia. Drzewo życia jest dosyć specyficzną kartą. <coughs> Przepraszam, jest to 79. karta w tarocie snów. Niektórzy jej używają, niektórzy oczywiście nie. Natomiast ona wskazuje na pewno na rozwój wydarzeń, które powinny być, czyli zgodne z planem. Szukamy kogoś, no to tutaj różnie może być. Jeżeli nasz plan duszy zakłada, że w tym czasie nie zobaczymy nikogo konkretnego, to tak będzie. Jeżeli spotkamy miłość życia naszego, to tak będzie. To jest karta trochę warunkowa, bo zgodna z naszym cyklem. Cokolwiek się dzieje, dzieje się dobrze po prostu, tak? Nawet jeśli dla nas na planie ludzkim nie jest to korzystne. Ona mówi, że my zmierzamy w dobrym kierunku, ale musimy jakby być też i cierpliwi. Mamy kogoś również, wszystko zależy od waszego układu. No i też zachęca ta karta do działania oczywiście, ale rozumiemy cykl działań i cykl tutaj tej całej sytuacji, tak? Czyli że jeżeli na przykład było negatywnie, to możemy liczyć, że w końcu wyjdziemy na prostą, że w końcu będzie dobrze. Więc tutaj jakby nie wchodźmy w negatywne energie poprzez zasmucanie się, że coś nie wychodzi, tylko rozumiemy, że na przykład nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Więc też bym tutaj w tę stronę pomyślała, pomimo skomplikowanej aury tej karty, ale ona jest dobra. Natomiast w zdróweczku do 15 macie tutaj trójkę mieczy. No i jest to troszkę trudna ta karta, owszem, tak, zgodzę się, no bo oznacza pewnego rodzaju rozczarowanie, ale też karta czegoś tutaj uczy, w sensie byśmy emocjonalnie zbyt nie podchodzili do pewnych kwestii, starali się tutaj opanować zmysły. Wiadomo, nie zawsze jest to łatwe. Jest to też oczywiście karta łez, karta smutku, jakiegoś rozczarowania, trudnych sytuacji, nieprzyjemnych wiadomości, ale też powinniśmy jakby transformacyjnie podchodzić do tego aspektu. A jeżeli chcemy coś usilnie zdobyć w kwestii zdrowotnej, no to może rzeczywiście nie do końca nam się to udać, ale mimo wszystko jest to karta czasowa, czyli do 15 mogą być czy wystąpić takie na przykład sytuacje po prostu. Uważajmy na sprawy kardiologiczne, sercowe oczywiście. No i tutaj aspekt operacji, nieprzyjemnych badań, zastrzyków również się pokazuje. Ale mimo wszystko to przeminie i to dosyć szybko, bo już po 15 macie szósteczkę denarów. Jest to zupełnie inna energetyka, czyli tak naprawdę w tym momencie Mimo że jest to karta lekarza, porady, warunkowości, to czeka Was tutaj lepszy okres. Owszem, możemy mieć jakieś inwestycje w kwestiach zdrowotnych, ale dzięki temu zyskamy. Tak więc tutaj jakby inwestycja w siebie będzie bardzo korzystną tak naprawdę. Zwróćmy uwagę na kwestie gastryczne, przemiany materii. Trochę się pokazuje delikatność dłoni oczywiście, natomiast mimo wszystko tutaj jakby szansa na wyjście na prostą, jakieś otrzymanie dobrych wiadomości, korzystną zmianę mamy tutaj wpisaną i warto z niej skorzystać. Dlaczego mówię karta warunkowa? Bo tutaj mogą być jakieś wytyczne tam podane, no i warto by było się do nich po prostu dostosować, więc tutaj ten aspekt jest dosyć ważny, ale już energetyka nieco łagodniejsza. Tak więc myślę, że ten miesiąc pomimo pewnych burzliwości nie będzie taki zły. Dawajcie znać w komentarzach, jak było, jak tutaj to wyszło w Waszym przypadku. Ja bardzo czekam właśnie na Wasze informacje zwrotne. Zaglądajcie właśnie w tym celu na naszego Facebooka, na Ezoporadę. No i tutaj, jeśli nie subskrybowaliście naszego kanału na YouTubie Ezoporada, to również zapraszam do subskrypcji. Pozdrawiam, dziękuję. Hej!